Piękny widok, prawda? A ktoś cynicznie próbuje nam, Polakom, zasłonić oczy. Zamiast prawdziwego otaczającego świata kreuje fałszywy obraz rzeczywistości.
Szczególnie mieszkańcy małych gmin i miejscowości skazywani są na wykluczenie informacyjne. Rządzący chcą, aby oglądali tylko jedyną słuszną telewizję, słuchali jedynego słusznego programu, jedynej słusznej partii. Próbują w ten sposób ukryć przed nami bezwstydne afery, zaciemnić niewygodne fakty, prawdę zastąpić propagandą i przerobić świadomych obywateli w ciemny lud, który wszystko kupi.
Nie pozwól na to. Wesprzyj działania Fundacji Arbitror. Andrzej Grabowski, obywatel Rzeczypospolitej.
Dzięki Twojemu wsparciu zostanie wydana broszura dokumentująca największe afery ostatnich lat. Będzie bezpłatnie dostępna tam, gdzie nie docierają duże media, inne niż rządowe. Wydrukujemy jej sto tysięcy, pięćset tysięcy, może milion. Dokładnie tyle, na ile wystarczy środków ze zbiórki.